Witajcie, Skorpiony. To jest czytanie dla Was na miesiąc lipiec 2024. Spójrzmy najpierw na kartę wyroczni, co ona Wam tu chce przekazać. Energia tego miesiąca. Więzień myśli. Sabotowanie samego siebie. Świadomość niedostatku. Wow, wow. Chyba będziesz, drogi Skorpionie, dramatyzował. Coś będziesz brał na wyrost. Nie będziesz się czuł chyba bezpiecznie i to takie poddenerwowanie będzie właśnie z tego wynikało, że nie będziesz się czuł tak do końca komfortowo i bezpiecznie. O czym jeszcze chcę Cię poinformować ta karta? No właśnie, że ty <laughs> sam usidlasz się w jakichś negatywnych opiniach, negatywnych myślach, negatywnych spostrzeżeniach. Do najwyższego dobra właśnie nie będą dopuszczały cię twoje myśli, w których będziesz sabotował samego siebie, drogi Skorpionie, które w sobie dusisz, które w siebie wtłaczasz. W swoim mniemaniu możesz robić wszystko, co w twojej mocy, aby sprawić, żeby twoja rzeczywistość przejawiła się, ale naprawdę niewykluczone, że ulegasz myślom pod tytułem nie potrafię tego zrobić, nie zasługuję na to, po co próbować, jak mi się nie uda, to mi się nie należy, jestem antypatyczny, źle wyglądam, nie podoba mi się to, co jest we mnie, co sobą przedstawiam na zewnątrz. To jest więzienie, które sam dla siebie budujesz, drogi Skorpionie, i pora by było to zmienić. No dobra. Na szczęście to nie jest rzeczywistość, która cię otacza, tylko ty sam będziesz kreował właśnie takie niepotrzebne myśli. No to energia miesiąca dla was, drogi Skorpiony. Powolutku, kroczek za kroczkiem, stabilnie do przodu. Wyzwanie, co musicie przepracować w tym miesiącu, co będzie bardzo ważne. No właśnie, uspokój się, zrelaksuj, odpuść, przestań uczestniczyć w tym wirze wydarzeń, który trwa wokół ciebie i cię destabilizuje. Daj sobie trochę relaksu, spokoju, wycofaj się. Niech tam na zewnątrz szaleje burza, a ty spokojnie odseparuj się od tego i znajdź takie miejsce, w którym możesz poświęcić sobie trochę czasu, tak? Bo możesz mieć na to brak czasu w ogóle. Co odchodzi do przeszłości? Definitywnie.
Król mieczy, jakieś różne decyzje, różne sprawy, które miały miejsce, które musiałeś może podejmować jakieś decyzje, może musiałeś podlegać pewnym wyrokom, opiniom, decyzjom i to cię właśnie zirytowało i zmęczyło. Co masz w głowie, w sercu, do czego dążysz? 8 monet. 8 monet. Żeby wszystko przebiegało rutynowo, spokojnie, bez zakłóceń, schematem, żeby nic nie wyskakiwało ponad schemat, tak? Co jest w głębokich uwarunkowaniach waszej podświadomości? Gwiazda, żeby się udało, żeby się spełniło, żeby wszystko było pięknie, żeby to było, żeby wydarzenia, w których będziesz, drogi Skorpionie, uczestniczył, miało po prostu zabarwienie spełnienia twojego najpiękniejszego marzenia. No dobra, to co w takim razie idzie do ciebie? Ach, trzy miecze. Dobra. Wasza energia w tym czasie. 10 mieczy. Dużo myślenia, dużo, bardzo, zgadza się tutaj, wy będziecie siebie sami osaczać jakimiś pesymistycznymi, negatywnymi myślami. Skorpiony, basta. Co przychodzi z zewnątrz? Spokój, komfort, bezpieczeństwo. Przepraszam, muszę przeczekać ciągnik. Okej. O czym musisz koniecznie wiedzieć? 6 kielichów. Jaki jest wynik? 9 buław i 5 mieczy. Wskazówka bądź rada dla Was. 7 kielichów. No powiem szczerze, bardzo to czytanie jest... Co tu Was czeka, drogie skorpiony? Że tak się zamartwiacie, że tak siebie boksujecie. Może za bardzo Wam na czymś zależy. I to powoduje ten stres i te nerwy i to, że widzicie wszystko w czarnych barwach, bo inaczej to sobie wyobrażaliście.
No, bo macie energię miesiąca bardzo stabilną, że wszystko idzie naprawdę według planu, według schematu, tak jak powinno. To są tylko wasze myśli i obawy o to, że jest inaczej. Macie się uspokoić, nie dramatyzować. To jest właśnie jako wyzwanie. Być może jest trochę chaosu, być może jest trochę rozgardiaszu, ale jesteś na ukończeniu jakiegoś wydarzenia i naprawdę już nie ma sensu za wszelką cenę dopinać tego po swojemu. Być może są ludzie, którzy tutaj chcą ci pomóc, a ty nie chcesz przyjąć tej pomocy. Jesteś poirytowany, zdenerwowany, zawiedziony wręcz. No dobra, dopowiedzmy sobie w ogóle do tych wszystkich kart. Z zewnątrz idzie bezpieczeństwo, komfort. Musicie o czymś wiedzieć. O czym musicie wiedzieć? 6 kielichów. Rodzina, dzieciństwo, miejsce twojego rodzinnego domu jest bezpieczne. Wszyscy, którzy w tym domu są, chcą dla ciebie dobrze, kochają cię, opiekują się tobą, robią to w trosce o ciebie. Mimo że ci się to nie podoba i mimo że sprawia ci to tyle mętlików w głowie. Jaka jest rada, wskazówka? Po prostu masz. Przyglądaj się wszystkim propozycjom, rozważaj wszelkie propozycje, nie upieraj się na jedno rozwiązanie, tak? Bo naprawdę rozwiązań tej sytuacji, o którą się martwisz, jest naprawdę wieloraka. Na wyniku mamy 9 buław, zmęczonego wojownika, który po prostu się boksuje z rzeczywistością, już jest zmęczony, już ma dosyć. I czuje, że doznaje jakiejś porażki. O co tu chodzi z tymi trzema mieczami? Nie widzisz po prostu, nie widzisz dalszej drogi porozumiewania, kontaktu z kimś, kto cię zranił. To jest raz. To może być ktoś starszy, to może być rodzic, to może być ojciec. Tu mogło nadejść jakieś informacje, które cię zraniły, ale mamy tu rycerza pentakli. Ktoś daje ci dobre rady. Ktoś daje ci dobre rady.
Twoja energia, 10 mieczy i eremita. Wycofaj się, znowu wycofaj się, uspokój się, wycofaj się do jaskini swoich myśli i swoich doświadczeń. Popatrz na sprawę przez pryzmat przeszłości, tego, co już przeżyłaś z danym człowiekiem, czy w danej sytuacji, jeżeli ta sytuacja może być jak gdyby no, powtarzalna, tak? A jeśli nie, to do człowieka, który przynosi właśnie to twoje zranienie. Ty się czujesz, że ty się boksujesz ze ścianą po prostu. No, może to jest twoja mama. Może to jest twoja mama, a może teściowa. Ktoś, kto chce po prostu po swojemu działać i tobie to nie odpowiada, tobie to nie pasuje. Brak tutaj jest równowagi w dawaniu i braniu, tak? Ktoś tutaj po prostu zarządza wbrew tobie i to cię bardzo irytuje i denerwuje. Dobra, a co tu z zewnątrz przychodzi jako cztery monety? No ktoś chce z twoich barków się zdjąć jakiś ciężar i to się uda. To będzie twoja rodzina. Ktoś z twojej rodziny, twoja rodzina, dokładnie, twój klan. I słońce. No kochanie, będzie wszystko pięknie, wszystko będzie dobrze. Naprawdę wszystko się spełni tak, jak sobie to wymarzyłaś. Mimo że to nie będzie schemat taki, jak sobie wymyśliłaś, tak? Co tu mamy na wyniku? Spokój, balans, harmonię, odpocznij, odpocznij. Spójrz na sprawy po prostu, przegrupuj siły. Sprawdź plan działania, bo może to, co ci podpowiadają inne osoby, jest słuszne. Co musisz wiedzieć? Że rodzina przyniesie ci zakończenie tego impasu, w którym jesteś. No i twój partner, twoja miłość. <laughs> Pięknie. Wskazówka bądź rada. Masz różne możliwości, aby okazywać miłość, czułość, otwarcie swojego serca lub przyjąć od różnych ludzi miłość, która jest ci oferowana. Słuchaj też swojego partnera, słuchaj też swojego, być może ojca też, bo tutaj dosyć dużo męskich energii wokół ciebie jest, życzliwych, że tak powiem, tak? Życzliwych.
Ktoś tu będzie miał pieczę nad tobą i będzie cię namawiał do rozwiązań, które sam widzi i to cię uspokoi. Być może tutaj jest jakaś sprzeczność między mama tak, tata co innego, ale tata rozumie, że mama chce dobrze, no jakoś tak to widzę. Okej, i co mamy jeszcze na wyjściu? Magikat, bardzo piękna, twórcza energia. I znowu mamy dwie postacie, jakby mama, tata i coś tu się wydarza, coś się tworzy, co ich jednoczy, co ich wspiera, co im daje narzędzia do tego, aby działać razem. No pięknie. Wy będziecie wiedzieć, o co chodzi. Ja nie wiem, o czym mówię, <laughs> szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy jeszcze, jakie macie tutaj wskazówki od wyroczni mądrości na tą sytuację. Co tutaj jest ważne? Oddychaj, przestań dramatyzować, przestań histeryzować. Po prostu jak czujesz się niepewnie, czujesz się zdenerwowana, postaraj się to wyciszyć, bo widzę, że jest jakaś sytuacja, w której ty po prostu tracisz grunt pod nogami. I to cię potwornie destabilizuje i powoduje, że masz właśnie te czarne myśli, że więzisz sama siebie w jakichś koszmarusach, które cię zjadają od środka. Co twoja dusza chciałaby ci przekazać? Mój drogi skorpionie, co twoja dusza by chciała ci przekazać? Przemiana. Przemiana. Karta numer. <laughs> Dokładnie. Dziesiątka, tak jak masz tutaj, czyli przychodzą jakieś zakończenia i przychodzą nowe rozwiązania, nowa jakaś przemiana, która doprowadzi, przed tobą widać jakiś koniec. I odczuwasz stratę jako lukę, próżnię w swoim życiu. To poczucie pustki jest przestrzenią, która wypełni coś lepszego, coś piękniejszego. Więc pożegnaj się z tą przeszłością, przestań w niej tkwić. Usprawiedliwianie, analizowanie, racjonalizowanie będzie cię coraz bardziej oddalać od tego, co jest istotne w tej sytuacji, tak? No w tym stanie duszy właśnie twoja dusza ci mówi, że obwiniasz siebie, obwiniasz innych, albo obwiniasz okoliczności za to, że czujesz się zły lub smutny. Skupiasz się na cierpieniu. A twoja dusza by chciała, żebyś zobaczył i wyobraził sobie, tu masz też w tych jako radę, wyobraź sobie, zobacz, ile dobrych rzeczy mógłbyś stworzyć, gdybyś skoncentrował się na wszystkich pięknych stronach swojego życia, a nie na tych, które cię irytują.
Zmiana zaczyna się od ciebie, a nie od ludzi wokół ciebie. Nie zmienisz ludzi dookoła siebie. Zmień swoje postrzeganie sytuacji, człowieka, rzeczywistości, a zmieni się wszystko wokół ciebie. Skoncentruj się i zastanów się, nad czym skupiasz energię od jutra rana, tak? Dobra, zobaczmy, co tutaj macie na karierę, na finanse, na dobra materialne, na podstawy życia materialnego. Szczęście. Więcej nie będę mówić. No wszystko będzie miało swoje właściwe rozwiązania. Nawet te finansowe, jeżeli cię martwiły jakieś finansowe zawirowania, to będą miały tutaj swoje właściwe rozwiązanie. Szczęśliwe, zadowalające, równoważące. Co jeszcze? No właśnie, popłyń z flow, przestań się blokować, poddaj się wydarzeniom, które cię niosą i które przynoszą ci wspaniałe rzeczy. Otwórz się na to. Tu jest pasja, tu jest radość, tu jest szczęście, a nie w zdenerwowaniu, w podnieceniu, w dramatyzowaniu, tak? Za dużo tego będzie w lipcu i naprawdę będziesz tym wykończona, czy wykończony, drogi Skorpionie. Dobra, afirmacja dla Was. Potęga myśli. Odnajdź siłę w sobie dzięki słowom, które brzmią: chcę się doskonalić. Pragnę pozbyć się starych, negatywnych przekonań. To nic innego jak myśli, które stoją mi na drodze. No właśnie. Moje nowe myśli będą pozytywne i przyniosą mi spełnienie. I tym pięknym akcentem żegnam się z Wami. Życzę Wam pięknego lipca. Pozdrawiam serdecznie, miłych urlopów, miłych wypoczynków i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.